Wolisz burgera w pięć minut, czy poczekać piętnaście na taki, który naprawdę jest tego wart? Dzień siedemnaście. Sprzedaję smash burgery, aż dobijemy do pięćdziesięciu tysięcy. Ostatnio widzę narzekania na oczekiwania. Czasem to dziesięć do piętnastu minut. Wiem, gdy jesteś głodny, to wieczność, tyle że tego zwykle nie widać. W godzinach szczytu wpada zamówienie na dziesięć burgerów naraz, często podwójnych albo potrójnych. Płyta mieści tylko określoną liczbę kotletów i bułek. Naturalnie część zamówień trwa dłużej i pamiętaj, nie jesteśmy wielką sieciówką z dziesięcioma osobami na kuchni. To mały food truck. Mamy ograniczoną przestrzeń, dwa stoliki na zewnątrz. Często ludzie czekają, co taka jest rzeczywistość food trucka. No i jest pewien wybór. Chcesz coś w pięć minut? Idź do fast foodu. Czekać piętnaście, dostaniesz burgera robionego na świeżo z dobrych składników, ze smakiem, który broni się sam. Jak myślisz? Warto poczekać dla jakości, czy wolisz szybko, byle jak? Znać w komentarzu. Dziś sprzedaliśmy sto cztery burgery. Razem mamy tysiąc czterysta osiemdziesiąt sześć z pięćdziesięciu tysięcy. Obserwuj, żeby zobaczyć, jak dojedziemy.